To dopiero drugi tydzień od premiery Early Accessu, a dostajemy już drugi całkiem spory update do Hytale'a i choć na pierwszy rzut oka nie wygląda jak wielka rewolucja, to w praktyce kładzie fundamenty pod przyszłość gry. Na razie tylko w pre-release, ale jak to, drogi widzu, oglądasz, to możliwe, że już aktualizacja jest live. Zacznijmy od tego, co najbardziej przyciąga moją uwagę. Nowa magia. Do gry dodano elementy nekromancji, co mi się niezmiernie podoba, bo ja summoner w sercu w każdej grze, jak się da. Jak nie mam z kim grać, to sobie szkielecika przyzywam. Na razie w formie pojedynczej książki, która pozwala przyzwać kilka szkieletów na ograniczony czas. Więc to jeszcze niepełnoprawny system magii summonowania, ale wyraźny sygnał, w jakim kierunku Hytale zmierza, czyli rozbudowanego RPGa, a przynajmniej no elementów RPGa. Jeszcze bardzo podoba mi się fakt, że to też był mod, który po prostu został dodany. Bo samo to, że mody takie pasujące do gry będą do niej dodawane, to bardzo dobry znak. Duże zmiany też dostało kopanie i eksploracja. Przerobiono system kopania, lepsze narzędzia realnie robią różnicę, a niektóre rudy wymagają konkretnych kilofów. Dokładnie to, na co narzekałem, że powinni zmienić. Przy okazji przyspieszono minecart i poprawiono rozmieszczenie surowców, co sprawia, że eksploracja jest podobno przyjemniejsza. Ja tak przy testowaniu nic nie zauważyłem wielkiej różnicy, no ale wierzę im. A jeśli chodzi o świat gry, to deweloperzy zaczęli wdrażać fundamenty pod nowy system generowania mapy WorldGen V2, czy tam WorldGen V2. Na ten moment chyba tylko na Creative i na razie to zmiany techniczne, ale w przyszłości mają dać bardziej zróżnicowane biomy, ciekawsze światy itp. Z tego, co widziałem, to nie wiem, czy to dobre słowo, ale monumentalne bardziej są takie niektóre zony. I co jeszcze? Spory nacisk położono na quality of life. Gracze mogą teraz ukrywać elementy zbroi. Doszły nowe opcje tam personalizacji postaci, poprawiono UI i to, co mi się podoba, stabilność serwerów i wydajność. To rzeczy, które może nie brzmią ekscytująco, ale realnie poprawiają codzienną rozgrywkę. No i są bardzo przyjemnymi fundamentami. Z jakichś tam mniejszych zmian to uprawy nie niszczą się tak łatwo, gleba dłużej zostaje uprawiona, a część roślin można wykorzystać dekoracyjnie. Takie tam małe pierdółki, no ale na plus. No i jeszcze żaby nerfa dostały. Te żaby, które nubki narzekały, że za mocne są, te takie, co przyciągały, no to teraz aż tak nie przyciągają. No i mam nadzieję, że nic nie pominąłem, bo jeszcze nie ma oficjalnych patchnotów i co chwilę coś dochodzi. A jeśli pominąłem, to jak patchnoty wyjdą, to je przypnę w komentarzu. Ale podsumowując, update drugi to nie jest wielki content drop, tylko taki solidny patch budujący przyszłość Hytale'a. No i ogólnie deweloperzy wyraźnie słuchają społeczności i wypuszczają aktualizacje w dość szybkim tempie, bo praktycznie co tydzień. Jeśli właśnie takie tempo zostanie utrzymane, to Hytale może naprawdę zacząć pokazywać swój potencjał dużo szybciej, niż myślałem. Znaczy potencjał już pokazuje, ale no szybciej będzie taki pełniejszy. A jeszcze jak ktoś chce samemu te pre-release'y sprawdzać, to to się zmienia w launcherze. No i to tyle z newsików Hytale'owych. Jeśli ktoś jeszcze nie kupił, a planuje kupić Hytale'a i chce mnie wesprzeć, to można wpisać GRZMOTI jako Creator Code. A ja się żegnam, miłego dzionka, Elo Benz. Cześć.